Cześć, witam Was w kolejnym odcinku LinkedIn Pro. Jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, w jaki sposób właściwie planować strategię swoich działań albo w jaki sposób prowadzić kampanie reklamowe, mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. Od niedawna LinkedIn udostępnił bezpłatne kursy, które pomagają lepiej zrozumieć oba te zagadnienia. Wystarczy wejść na stronę training.marketing.linkedin.com i tam znajdują się kursy dotyczące zarówno kampanii, jak i strategii. Możecie wybrać po pierwsze język, z którego będziecie korzystać. Ja mam ustawiony angielski, ponieważ angielski jest mi najbardziej znany. Do wyboru jeszcze jest niemiecki, hiszpański, francuski czy portugalski. Następnie wybieracie sobie ścieżkę, którą chcecie iść ze swoją nauką. Możecie zaznaczyć tylko, że będziecie prowadzić kampanie reklamowe, albo będziecie zajmować się planowaniem i strategią, albo wybrać obie ścieżki. W każdej z tych ścieżek dostępne są kursy, które pomogą Wam lepiej zrozumieć dane pojęcia. W przypadku Introduction to LinkedIn Ads mamy kilka modułów. Każdy z tych modułów zakończony jest testem wiedzy i oczywiście na sam koniec jest również test podsumowujący. Co ciekawe, każdy z tych kursów kończy się możliwością uzyskania certyfikatu. Certyfikatu, który później w formie badge'a możecie umieścić na swoim LinkedInowym profilu. Wystarczy wejść w zakładkę Certifications i można najpierw zrobić test próbny, a następnie test egzaminacyjny z dowolnego modułu kursu. Mam nadzieję, że kursy pomogą Wam w zdobyciu podstawowej wiedzy, a jeżeli potrzebujecie wiedzy na poziomie rozszerzonym, zapraszam do kontaktu z nami. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnym.